Witam, jest ze mną ekspert Futbolowej Ligi Szóstek, Wojtek Ziemba. Witam Cię, Wojtku.
Witam.
Chciałbym Cię zapytać o to, co elektryzuje kibiców na całym świecie, również tu w Krakowie, a mianowicie transfery. Zacznijmy od Ligi A. Kto według Ciebie dokonał najmocniejszych wzmocnień, a kto się osłabił?
Ciężko tak dokładnie powiedzieć, natomiast na pewno mistrz ligi, Klepa Team, pozyskała dwóch zawodników doświadczonych. Jest to Piotr Chwaja z Latin Kings, obrońca, i napastnik Krawczyk, który w przeszłości grał w Renie. Więc to są dwa takie nazwiska, które powinny Klepie pomóc obronić tytuł. Natomiast no, nie mamy informacji jeszcze, co na rynku transferowym zrobiła drużyna Latin Kings, bo jeszcze nie mamy od nich formularza zgłoszeniowego, więc tutaj no, na razie wygląda na to, że Klepa ma przewagę. Natomiast jeśli chodzi o inne drużyny, na pewno wielka mobilizacja w drużynach z dołu stawki. Ferajna pozyskała 7 nowych graczy, do tego Rocket Fuel wymieniło też połowę składu, do tego kilku graczy, którzy mają przeszłość klubową. No i jeszcze też trzeba tutaj wspomnieć CBB, które co prawda doznało sporych osłabień w postaci Macieja Podsiadło, najlepszego strzelca i najlepszego asystenta Grzegorza Wojewody. Natomiast no, jest kilku zawodników, którzy naprawdę mają wysokie umiejętności i dołączyło do tego zespołu. Jest to tak naprawdę, można powiedzieć, nowa drużyna, więc na pewno te drużyny mogą zmniejszyć dystans do czołówki.
Czy w takim razie możemy już mówić o głównym faworycie do zwycięstwa Ligi A?
Myślę, że możemy mówić o dwóch faworytach, niezmiennie Klepa Team i Latin Kings, z tego względu, że no mimo wszystko Latin Kings nawet bez wzmocnień i mimo odejścia Piotra Chwai mają w składzie Jurka Lipczyńskiego, Szymona Tajsa, do tego jest jeszcze Kazanowski, Palczewski, także no, ofensywa bardzo mocna. Natomiast no, na minus działa na pewno odejście Piotra Chwai, bo wiemy, że Latin Kings mieli problemy w obronie. Co prawda Piotr Chwaja zagrał tylko 5 meczów w zeszłym sezonie, jednak mimo wszystko taki obrońca na pewno by się przydał w zespole.
Czyli możemy powiedzieć, że pomyśleć, że Klepa znów obroni tytuł?
Ja myślę, że tak, aczkolwiek myślę, że może być trudniej z tego względu właśnie, że inne zespoły się też trochę wzmocniły. Na pewno nie będzie już takich wyników jak 22-1, bo te drużyny z dołu stawki, tak jak mówiłem, swój poziom podniosły. Nawet drużyna PGD, która zajęła ostatnie miejsce, mimo że wzmocnień może nie dokonała, to jednak regularnie przez wakacje grała sparingi, także też na pewno dystans do czołówki zmniejszyła. Myślę, że będzie tabela bardziej spłaszczona, natomiast dwie drużyny odjadą mimo wszystko, Latin Kings i Klepa między sobą rozstrzygną walkę o mistrzostwo. Moim zdaniem Klepa w tym momencie jest bliżej, no chyba że Latin Kings jeszcze w ostatnich dniach okienka transferowego zaskoczą nas jakąś mega gwiazdą.
W sezonie FLS i jesień 2011 rozgrywki również będzie toczyć Liga B. Czy tutaj możemy mówić o jakichkolwiek faworytach?
Myślę, że tak. Do ostatnich dni wydawało się, że faworytem będzie Zorze Rafa.
Drużyna, która grała w lidze Red Box w przeszłości. Miała nawet kilka dobrych wyników, jak na przykład zwycięstwo z dobrze znaną drużyną Arbudu, która regularnie wygrywała w Ekstraligę Red Box. Natomiast w ostatnich dniach do Ligi B zgłosiła się drużyna TEP Edukacja. To jest drużyna powiązana z halową drużyną Wolanki, która gra w pierwszej lidze, krakowskiej lidze futsalu, także jest to na pewno dobra ekipa i myślę, że to jest faworyt w tym momencie Ligi B.
A czy w Lidze B możemy mówić o odpowiedniku Galacticos Sklepy?
Ciężko mi powiedzieć, bo nie mamy jeszcze formularzy zgłoszeniowych wszystkich drużyn. Też nie widziałem większości zawodników, którzy w Lidze B będą występować. Natomiast też Sklepy bym nie nazywał Galacticos, bo tak naprawdę w tym momencie mimo wszystko to jest cały czas zespół, plus MVP sezonu ubiegłego Grzesiak. No i teraz Krawczyk, to są dwie takie indywidualności, gwiazdy, natomiast reszta to jest bardzo dobre uzupełnienie i po prostu to jest kolektyw bardzo dobrze zgrany, no i grający sklepy po prostu.
No właśnie, czy w tym sezonie zarówno w Lidze A, jak i w Lidze B o zwycięstwach swoich zespołów będą decydować poszczególni gracze, czy jednak w amatorskiej lidze będzie się liczył zespół i zgranie?
Indywidualności są zawsze potrzebne i tutaj nie ma wątpliwości, że każdy zespół, który dysponuje gwiazdą, jak na przykład Grzesiak, Tajs, Lipczyński, bez tych graczy no, byłby innym zespołem. Natomiast wiele rzeczy można nadrobić grą kolektywną, grą zespołową i na pewno drużyny, które systematycznie grają w tym samym składzie, z biegiem czasu mogą osiągać coraz lepsze wyniki. Natomiast indywidualnie się zawsze decydują o wyniku.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.